Thank you very much. Thank you very much. Thank, oh, thank you very much. Of course. Thank you. Oh, thank you very much. Thank you. Ćwiczę, bo jestem właśnie w Wielkiej Brytanii, w Anglii. E, czekam na dokumenty. Dałem panu do podstemplowania. Ma mi zaraz przynieść. Chcę się mu pokazać z jak najlepszej strony. Chcę pokazać, że Polak potrafi, że, że Polacy nie gęsi, że potrafią rozmawiać w różnych językach. Chcę po prostu zabłysnąć w, no, o. Ale spasi, spasiba.